Po fali, po fali rybka pływała. Hyc! Do góry wyskoczyła, ogonkiem pomachała i w głębinę się schowała. Tam ją fala do snu kołysała. Po fali, po fali rybka pływała. Hyc! Do góry wyskoczyła, ogonkiem pomachała i w głębinę się schowała. Tam ją fala do snu kołysała. Po fali, po fali rybki pływały. Hyc! Do góry wyskoczyły, ogonkiem pomachały i w głębinę się schowały. Tam ją fale do snu kołysały.